Nazywam się Wioleta Dębowska, jestem instruktorką marki Kemon i przeprowadzam dwudniowe szkolenie Expert Technic Blond. Od 13 lat prowadzę własny salon fryzjerski w Bielsku Podlaskim, a instruktorem marki Kemon jestem od paru lat. Na tym szkoleniu uczestnicy uczą się zaawansowanych technik rozjaśniania typu AirTouch, Back AirTouch, Freehand oraz tonowania i repigmentacji. Skupimy się na rozjaśnieniach. Jest tu szczegółowe omówienie metody AirTouch, metody Freehand. W szczególności chcę przekazać również filozofię marki Kemon. To, jak powinniśmy na niej pracować, jakie są podstawy.
Najbardziej podobała mi się część teoretyczna. Poznaliśmy bardzo dużo nowych tajników koloryzacji oraz dzisiejszy dzień praktyczny, ponieważ poznałam nowe koloryzacje, które na pewno wprowadzę do mojego salonu.
Serdecznie polecam dzisiejsze szkolenie. Myślę, że każdemu fryzjerowi się przyda w codziennej pracy i będzie z niego bardzo zadowolony.